Siemanko, ja jestem Dexsi i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś będziemy sobie grać Rosą. Jeszcze tak na samym wstępie ważna informacja do wszystkich, którzy posiadają na swoim koncie w Brawl Stars Rosę. Grajcie nią teraz jak najczęściej, odstawcie innych zadymiarzy na bok i grajcie tylko Rosą, ponieważ najprawdopodobniej dostanie ona nerfa, ponieważ jej supermoc po prostu czyści. Jest to moim zdaniem za O P supermoc i na bank dostanie nerfa, więc grajcie nią i wbijajcie jak najwyższy rank na niej, dopóki e, właśnie nie dostanie tego nerfa. E, ogólnie jeszcze na samym wstępie otworzymy sobie tutaj Brawl Boxa, mam nadzieję, że będą punkty do Rosy, osiemnaście golda plus sześć Leona, kurde, i Bull. W sumie zaraz Bulla będziemy mogli mieć na maksa, więc fajnie. Dobra, najpierw zagramy sobie może oblężenie e, i zobaczymy, jak nam pójdzie. Ogólnie, no, tak jak wspomniałem już na samym początku, Rosa jest moim zdaniem tak dobrą postacią. Może sama w sobie nie jest taka strasznie O P, ale ta jej supermoc wszystko nadrabia. Jej supermoc, no po prostu, no nie ukrywajmy, czyści prawie każdego. Z supermocą z każdym wygra moim zdaniem, więc no po prostu no grajcie nią jak najwięcej, dopóki nie dostanie nerfa, bo naprawdę postać jest wspaniała. E, Okej, tutaj się trochę wycofamy i sp- spróbujemy sobie zebrać. Nice, mamy śrubkę, zaraz mamy supermoc, więc gdy mamy supermoc, no to już tutaj na easy robimy tą grę. E, dobra, oni mają również Rosę. Ona już zebrała sobie supermoc. Dobra, ja też w sumie odpalę e, sobie właśnie ulta. No i zobaczcie, no przecież to jest takie piękne, gdy te wszystkie postacie próbują cię zabić, a ty masz e, tą tarczę i jesteś teoretycznie niezniszczalny. E, więc no, no grajcie ją jak najwięcej. Sorry, że tak ciągle to mówię, ale e, no ale chciałbym, żebyście mieli po prostu więcej pucharków. E, więc to jest rada, grajcie Rosą teraz jak najwięcej. Dopóki nie dostanie ona nerfa, myślę, że no, no na bank dostanie nerfa, no nie ukrywajmy, jest strasznie dobra i dostanie nerfa no na stówę. Więc grajcie nią, tak jak mówiłem. Kurde, ciągle się, sorry, że się ciągle powtarzam, ale ciągle będę wam mówił to kurde co minutę, abyście grali Rosą, bo zaraz dostanie nerfa. E, ogólnie mam nadzieję, że uda mi się wbić na Rosie, e, zanim dostanie nerfa co najmniej szesnasty rang. Aktualnie chyba mam jedenasty czy tam dziesiąty. Mm, więc no dobra. E, spróbujmy sobie... E, dobra, wbijamy supermocą po, tej, po tą śrubkę. Oj. Dobra, teraz mamy trochę kryzysową sytuację, a i nie zdążyliśmy wykorzystać znowu supermocy. E, więc dobra. Ta Rosa będzie tutaj chciała nam wbić chyba. Chociaż nie, no nie ma aktualnie supermocy. W sumie ją sobie tam zostawimy. E, co nam tam? E, Okej, idzie, na, idzie do nich level piąty naszego jakże wspaniałego e, bota. Mam nadzieję, że ten level, e, level trochę im zdziała. Dobra, kurde, ta Rosa tutaj obija tego robota. Dobra, wbijamy znowu.
I w sumie będziemy sobie tak niszczyć to. To ma już tylko dwadzieścia pięć procent, więc wydaje mi się, że e, jak tam wbiję supermocą, to po prostu mogę im to już zniszczyć na raz. E, ale najpierw trzeba tę supermoc oczywiście naładować. Okej. Ona nas tutaj ładnie tornadem przyciągnęła. E, i mam nadzieję, że dobra. O nie, nie, tutaj musimy się wycofać, okej. Zaczekamy, aż nam się naładuje tutaj życie. Ogólnie przepraszam za dźwięki w tle, ale mój jakże kochany braciszek wszedł mi do pokoju. E, więc dobra. E, mam nadzieję, że... Kurde, no muszę tam zaraz wbić tą supermocą. Tam jeszcze ten Spike rzucił pewnie swoją supermoc. Dobra, wbijamy im. Wbijaj, wbijamy im teraz. Okej. I jest, dobra, poszło. Dobra, to, to już kończymy. Oj, dobra, jednak nie, nie, dobra, na, na luzie to kończymy. Jest, udało nam się zakończyć. Y, mamy wygranego Siege'a, pierwsze, pierwsza gierka wygrana. Y, no i co, lecimy, lecimy ogólnie dalej. Y, może teraz sobie pójdziemy na bounty. Y, kurde, on, no normalnie się tak mi hałasuje, mój brat. Bądź cicho, bądź cicho, bądź cicho, stary. Dobra, e, lecimy sobie tutaj z, y, z bounty. W sumie to się nazywa nagroda, bardzo dziwnie. Nie pasuje mi to do tego trybu nagroda. E, Okej. Udało nam się zniszczyć tamtą rosę i mamy już e, trzy, gwiazd trzy gwiazdeczki. Ogólnie wygrywamy dwa jeden. Dobra, tutaj jestem, bo ten Jingo chyba zabije. Nie, dobra, ja, ja go muszę zabić. Nie, jednak ten Jingo zabił. Zabrał mi trochę killa, ale, e, ale wygrywamy w gwiazdkach cztery jeden, więc jest dobrze. Okej, ten bot tutaj będzie próbował we mnie trafić i mu się zapewne to uda. Okej, wbijamy na tego bo. Włączamy naszą tarczę i lecimy teraz na tą Piper. O, tutaj Gene ją tak idealnie przyciągnął i w sumie zabrałem trochę Ginowi killa. Mm, ale no niestety, czasem trzeba zabrać komuś killa, żeby zostać, e, żeby zostać po prostu star playerem i zdobyć więcej expa. Dobra, musimy sobie znowu naładować super moc. Mm, I co? Wbijamy na tego, bo naładowaliśmy super moc. Teraz lecimy na tą Piper. Prawdopodobnie zabijemy tą Piper, dokładnie. Zabiliśmy Piper, mamy full gwiazdek, więc gra jak najbardziej będzie udana. Zostało jeszcze czterdzieści pięć sekund. Jeszcze sobie może kilka osób zabijemy, bo czemu by nie. Dobra, chodź do mnie tutaj, Piper. Ja się tobą zaopiekuję. No nie, no i znowu, znowu ten głupi znaczek internetu. I znowu mam lagi. Dobra. Oj, tutaj wdepłem w bombę. Okej. Dobra. Wbijamy do nich, dobra, wbijamy do nich.
Czemu by nie? Włączamy supermoc i lecimy po prostu na, na tą Piper. Nie, dobra, polecimy sobie tutaj, albo może się wycofamy, albo jednak znowu polecimy, albo się wycofamy i zginęliśmy ostatecznie. Ale na spokojnie wygrywamy ten mecz z przewagą aktualnie dziesięciu gwiazdek i chyba tak zostanie. E, oby. No i tutaj Piper miała kłopoty, ale udało jej się uciec. No i tak, wygraliśmy przewagą dziesięciu gwiazdek, więc tutaj na spokojnie e, łatwa wygrana. I do, zostałem tutaj gwiezdnym graczem. E, w angielskiej wersji jest to oczywiście Star Player. E, dobra, w sumie teraz polecimy sobie na Showdowna. Może zagramy wszystkie tryby. Zagraliśmy już Siege'a, zagraliśmy Bounty, zagramy Showdowna i Gem Graba i będziemy pewnie kończyć już ten odcineczek. W sumie nagrywam ten odcinek w niedzielę, a widzicie ten odcinek w środę albo w czwartek, więc możecie tam napisać, jak wam... Oj! Możecie napisać, jak wam majówka mija. O kurde, bo widzicie ten odcinek w majówkę. Dobra. Jest. Chyba udało nam się jej uciec i naładowaliśmy sobie jedną czwartą supermocy, więc jest naprawdę fajnie. Zostało dziewięciu, ośmiu już zadymiarzy, e, więc, więc jest okej. Dobra. Teraz trzeba tą Piper tutaj jakoś, jakoś trzeba ją zabić, ale nie wiem jak. O, dobra. I no nie. Nie musimy się teraz troszeczkę wycofać. Tutaj ten Bo również będzie nas próbował trafić. Oj, i jesteśmy w bardzo kryzysowej sytuacji. Dobra, ale udało nam się z niej uciec. Kurczę, ta mapa jest... Ogólnie ta mapa jest bardzo słaba na Rosę, ponieważ jest tu taka strasznie otwarta przestrzeń i... A Rosa, jak wiecie, jest na bliski dystans, więc no po prostu ta mapa jest na nią bardzo słaba. Oj, tutaj ta Piper mnie mocno obiła, e, mocno, tak na poważnie mnie obiła, bo zostało mi e, mało życia, ale już się odrodziliśmy i teraz trzeba stąd wyjść ładnie. I kurde, no kolejna Piper, co ja mam z tymi Piperkami teraz, dzisiaj? Jest, dobra, no udało nam się, kurde no. Dobra, nie no, musi nam się odrodzić życie. Kurde, lagi, lagi. Nie, dobra, nie lagi w takim momencie, proszę. Dobra, ta Piper zabiła tutaj Dynamike'a i w sumie będziemy sobie tutaj kampić, bo czemu by nie? No ważne jest to, żeby naładować sobie super moc. Kurde, osiem masz. Masz osiem power cubesów. Dobra, włączam. No nie! Niestety nam się nie udało wygrać tego showdowna, ale, e, ale jesteśmy pucharki, pucharkami na plus. Plus trzy pucharki, e, dwunasta ranga wbita Rosy i zagramy sobie jeszcze tutaj ostatnią grę. Będzie to oczywiście gem grab. E, I ogólnie zaraz wbijamy, zaraz wbijamy, jak widzicie, dziewięć tysięcy pucharków, bo zostało nam tylko... E, Mm, kurde, nie pamiętam ile tam było, ale zostało nam na pewno e, jakoś, no mniej niż osiemdziesiąt, więc to jest naprawdę mało, szczególnie, że mam właśnie tą Rosę do wbicia, więc na spokojnie myślę, że w tym tygodniu wbiję, e, wbiję tą, kurde, jak to się nazywa? Wbiję tą, e, wbiję tą, no co ja chciałem powiedzieć? Wbiję tą szesnastą rangę? Chyba, chyba chodziło mi o, a nie, o, chodziło mi o dziewięć tysięcy pucharków, jeju. Jestem taki zapominalski i, i po prostu pomyliłem się, zapomniałem, że chodziło mi tak naprawdę o dziewięć tysięcy pucharków wbicia, a nie szesnasta ranga Rosy. Ale wiecie, tak, tak, tak to już jest ze mną. E, dobra, wbijemy sobie tutaj supermocą na tego Karla. Oj, tutaj boję się, że ta Rosa wbije nam również supermocą. Dobra, włączamy, włączymy sobie równie, zaraz ulta. E, oj, tutaj gemy zginęła. O, dobra, wbijamy na nią. Wbijamy na tą Rosę i udało nam się ją zabić. Patrzcie, jeszcze na tego tutaj sobie wbijemy Poco. Udało nam się go również zabić. Zbierzemy sobie tego gema i jest. Mamy countdowna. Odliczanie, dobra, mamy odliczanie, więc zostało tylko, no, dziesięć, no dobra, czekaj. Zostało dziesięć sekund i wygrywamy tą gierkę. Dobra, w sumie się z nią tutaj pobijemy, bo czemu by nie. Kurde, tylko ten Gene zaraz tutaj zginie. No nie, no i zgi- Gene zginął. E, no ale znowu mamy teraz odliczanie i mam nadzieję, że tym razem nikt nie zginie. Dobra, tutaj Pam ładnie, e, mądrze postawiła to leczenie, aby mógł się po prostu tutaj leczyć będąc w krzaku, więc dobra, ta gierka jest również, e, również wygrana i e, dobra. Udało nam się wygrać. E, ciekawe, czy będę gwiezdnym graczem. Nie, dobra, ta Pam jest gwiezdnym graczem. E, ogólnie jeszcze raz ostatnia rada. Jeszcze raz wam to powiem, grajcie Rosą jak najwięcej, aby po prostu, no zanim dostanie nerfa, bo nie ukrywajmy, jest to moim zdaniem, szczerze tak moim zdaniem jest to aktualnie najlepsza postać w grze. Moim zdaniem, nie wiem, każdy ma moje, swoje zdanie. Napiszcie na przykład, e, napiszcie po prostu w komentarzu ocenę Rosy e, od zera do dziesięciu. Ja oceniam ją na dziewięć i pół na dziesięć, bo po prostu mogłaby mieć, by mieć więcej życia i więcej zadawać, ale wtedy byłaby dużo, dużo za O P. Aktualnie jest już za dobra, więc e, no po prostu grajcie tą Rosą, dopóki nie dostanie ona nerfa. Ja nią będę nerdził i innych, innymi po prostu nie będę prawie w ogóle grał, e, żeby jak najszybciej po prostu wbić Rosą jak najwyższy rang. W ogóle, które mam miejsce Rosą w Polsce? Gdzie tutaj mamy tabelę wyników, mm, zadymiarze. Rosy, Rosy ma już bardzo dużo osób na maksa e, i jesteśmy, kurde, nawet nas nie widać. Tutaj jest hardcore oczywiście pierwszy, hardcore jest we wszystkim, kurde, pierwszy w Polsce.
Czekajcie, hardcore jest... E, no jest pierwszy hardcore. Gdzie jest? E, ja jestem dwieście dziewięćdziesiąty szósty, aż tak spadłem. Ojeju, jeszcze niedawno byłem w topce. Dobra, będzie trzeba to nadrobić, jest majówka, może uda mi się nadrobić. E, wrócę, mam nadzieję, do tej topki, ale naprawdę teraz jest słabo. Jesteśmy dwieście dziewięćdziesiąt szósty w Polsce tylko, więc no marnie to wygląda. W ogóle zapraszam Was do klubu Cactus Fire. No właśnie, wyrzucimy sobie kogoś. Aktualnie jesteśmy, e, aktualnie jesteśmy, którzy w Polsce jesteśmy, uwaga, uwaga, szóści w Polsce. E, ciągle się trzymamy na pozycji szóstej. E, no i mam nadzieję, że w końcu skoczymy na tą piątą. E, byłoby naprawdę mi niezmiernie miło. Niestety Gryfu musisz się pożegnać, mm, pożegnać z klubem, a my tutaj gra-, damy klub od siedem tysięcy pięćset pucharków. E, a ty po prostu, Gryfu, niestety, e, nie, nie ty, nie ne-, Nexy, tylko Gryfu. E, pożegnaj się niestety z klubem, ale no po prostu jeśli chcemy się rozwijać, to musimy wy-, wyrzucać, e, tych gorszych graczy. E, w sensie nie mówię, że jesteś słaby, ale no po prostu jesteś ostatni w naszym klanie, więc przepraszam cię, ale muszę cię wyrzucić. E, więc mamy dziewięćdziesiąt dziewięć osób, więc zapraszam. Dobra, ja tymczasem będę kończył już ten odcinek, więc lajkujcie, subskrybujcie do następnego materiału i cześć!